Panie i panowie, witajcie, to jest trzeci i ostatni, miejmy nadzieję, odcinek cyklu Zagrajmy w Alien Breed. To jest poziom numer 5, jest to przedostatni poziom i nie jest to najtrudniejszy poziom, wydaje mi się, jeśli wie się, gdzie się idzie oraz jak unikać obcych. <laughs> Także miejmy nadzieję, że pójdzie mi całkiem nieźle. Dobra. To jest kwas, tam była dziura, to są klucze. Ten kwas jest żrący, trzeba na niego uważać. Dobra, i teraz chyba... O proszę! Następni obcy na dopingu. Szybko musimy do góry iść. Nie ma czasu na pieprzenie się i rozdrabnianie. Tylko trzeba uważać.
Zone 3.
Ajaj, żeby w tą dziurę nie wpaść.
1 requires first aid.
Wiem, że potrzebuję apteczki. Kurczę, wiem. I jak dobrze pójdzie, to zaraz ją znajdę, bo apteczka jest u góry. Dobra. Szybko muszę tu... Ajaj, jest! Dobra. Udało się. Tu mnie od tyłu <laughs> chciał zajść, nie ze mną te numery. Ale jadę na rezerwie, tak na dobrą sprawę. W złą stronę, tutaj. Następny kwas, ale nie wejdziemy tam. Patrz, z tyłu chce mnie zajść. Dobra, załatwiony. Ach, kurwa, la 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 la, jajaj. Następna dziura i zostały mi tylko dwa życia. Niedobrze. Dobra, to jest czas na kolejnego bossa, który wygląda <laughs> jak wygląda. A raczej bardziej nie wygląda niż wygląda. Ale jest leszczem niesamowitym i nie stanowi najmniejszego problemu. Problemem będzie wydostanie się z tego poziomu, jak go załatwię. Zwróćcie uwagę, mam trochę kluczy, owszem, ale amunicja to już jadę na rezerwie. Mam tylko dwa magazynki. Dobra, tutaj... No ginże! Kolejny kwas, trzeba być ostrożnym. Dobra, magazynek i klucz. Dobra, musimy tu być ostrożni. I teraz prosto do wyjścia. Czyli, dobra, tych dwóch. Teraz. Brawo! Udało mi się ukończyć poziom 5 i zjeżdżam na poziom 6, gdzie będą jakieś obszary rozmnażania i będę musiał odnaleźć matkę. Jest to ostatni poziom, mam tylko dwa życia i jadę na rezerwie amunicji. Ha, może być ciekawie.
Ale nie ukrywam, że się przygotowałem i wiem, gdzie należy iść. Także przy odrobinie szczęścia uda mi się zaciąłem się. Uda mi się nie zaciąć, a załatwić na amen matkę obcych, królową obcych. Która... Oj, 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 aj, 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 aj.
One required first aid.
Dobra, poszli sobie. Która znajduje się zaraz za tymi drzwiami i która chyba jest najbardziej wymagającym bossem ze wszystkich, ponieważ <laughs> ona potrafi zagonić nas w róg. O właśnie. I jeżeli nie będziemy się ruszali, to naprawdę skończy się dla nas klapą. Dobra, idź sobie. O kurwa. Dobra, giń. No ginże, no.
Warning.
Tutaj chyba u góry nic nie ma. Nie ma. Haha, zabiłem królową! I udało mi się ukończyć Alien Breed. Przyznacie, że gra nie wyglądała tak trudno, ale gwarantuję wam, że jest ona o wiele, wiele trudniejsza, gdy się w nią gra, niż gdy się ogląda. Będzie chyba jakieś małe outro teraz, które miejmy nadzieję się włączy. A ja jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. To jest pierwsza seria, którą udało mi się ukończyć. Także panie i panowie, to był Alien Breed, wydany przez Team 17 na Amigę. Grałem w grę na emulatorze Amigi, używałem emulatora, a w zasadzie całego pakietu Amiga Forever, wydanego przez Cloanto i który bardzo mocno polecam. Także jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Panie i panowie, to był Alien Breed. I to by było na tyle. Trzymajcie się.